Siemanko widzowie, przepraszam, że bardzo długo nie nagrywałam, ale dzisiaj kolejna historyjka z rodzinką Lenki. To my idziemy się rozpakować. Czemu te rzeczy są w wannie? Oni tam je wrzucili. Okej. A gdzie my mamy spać? W salonie. Okej. Czyli na tych fotelach? Tak, tutaj będzie coś spali. A ja gdzie? Ty możesz z Lenką. Ja też śpię z Lenką. Idziemy do niej. Lenka! Gdzie jest Lenka? Już idę. Gdzie ty byłaś? Na dworze. Okej. A pójdziemy jeszcze raz na lodowisko? Okej, to możemy iść. Mamo, a możemy iść na lodowisko? Dobrze, tylko zapytajcie się Oliwii i Olka. Okej. Bo ktoś musi iść z wami. A ja się bawię z Mają. Okej. Chodźmy. Oliwia, Olek, możemy iść z wami na lodowisko? No, że wy z nami. No dobra, ja nie idę, ja chcę grać. Olek! A kupisz nam to? No dobra, ale potem oddajesz mi kieszonkowe. A tak w ogóle, gdzie jest Natalka? Jezus, idę po nią. Zostaliśmy tu same. Chodźmy na lodowisko. Okej. O, jakieś dwie osoby. Potem się z nimi zapoznamy. Ui! Kto to jest? No nie wiem. Oddalmy się od nich. Ej, oddalmy się od nich. Czy mi się zdaje, że oni się od nas oddalają? Nie wiem. Może przed nami uciekają? Skąd mam to wiedzieć? Dobra. W ogóle musimy już chyba iść, bo zaraz Oliwia przyjdzie. No chyba tak, to chodźmy.
Lepiła sobie kulę ze śniegu. No co, żeby w ciebie uderzyć? Ej! A to kupisz nam to? No dobra. To ja ci oddam kieszonkowe. No jasne, że oddasz. Poproszę 3 naleśniki. Dobrze. Ale ja w sumie nie chcę. Okej, to wezmę tylko 2. Masz Lenka z czekoladą. Natalka, ty masz z bitą śmietaną i z truskawkami. Mniam. Mniam. A to się tu spali jakoś. Podpali się może. Może. Uuu, pianki! Masz. Mniam. Czemu zjadłaś to z kijkiem? Nie wiem. Patrz, musimy ci, Natalka, pokazać taką dziewczynę i takiego chłopaka. No dobrze, Lenka. Oni są strasznie niemili. Nie wiem, może się do czegoś szykują. O nie, moje okulary! Nie wiem, nie wiem. A może spytamy się jakiegoś pana, czy będziemy mogli mieć tu występ? Ale Lenka, przecież my nawet nie umiemy prawie jeździć, nie umiemy żadnych figur zrobić. No wiem, ale no może byśmy spróbowały. I tak nikt nie przyjdzie. No pewnie i tak nikt nie przyjdzie, ale ci tu, co będą tutaj? A może jakiś występ będzie już? Może, Natalka. I my sobie będziemy mogli po nich zrobić, no bo pewnie wszyscy nie uciekną tak szybko. A może się spytajmy. Ja nie pytam. Ja też nie. No dobra, muszę ja iść. Proszę pana. Tak. A możemy sobie tutaj zrobić występ? Tak się składa, że ta dwójka też ma występ. A będziemy mogli zrobić? No tak, będziecie mogli zrobić. Jej! I co, nie było tak ten. Trzeba się bać. Był strasznie miły ten pan. I wiecie, co on powiedział? Że tamta dwójka też będzie miał występ. No, ciekawe, jacy oni zrobią występ. No ja nie wiem. Oni nawet nie umią prawie jeździć. No, to prawda, nie umią prawie jeździć. A gdzie dopiero kroki jakieś zrobić? No to prawda.
Nasz to będzie jakiś taniec. Po prostu taniec na łyżwach. Nie będziemy go jakoś mocno nazywać, bo po co? My ten taniec nazwiemy Magiczna Bomba Cukierków. Okej, ale czy to nie brzmi trochę dziwnie? Nie, nie brzmi to dziwnie. Okej. No ale dobra. Musimy wymyśleć, jak my to mamy zatańczyć. Nudzę się. W sumie też sobie pojeżdżę. Ej, bo jakby my jeździmy w butach. No nie, ja mam takie buty specjalne też trochę na łyżwach, no ale my nie. Chodź, Natalka, zmienimy sobie. No dobra. Maja? Co ty tu... Łe, Oliwia, co ty tu robisz? Ej! Też będę sobie jeździć. Okej, ale uważaj na taką dziwną dwójkę dzieci. Lenka! No co, to prawda. Idziemy. Ej! Nie wjeżdżaj we mnie! Ale fajnie! Ui, ui. A, moje okulary! Twoja siostra też jeździ? Tak, moja siostra też jeździ. A! No czemu te okulary mi cały czas wylatują? Może je odłożę? No, to jest najlepszy sposób. No wiem. Ale wolę być w okularach. Okej. Ej, my w ogóle choreografii nie wymyślamy. No tak. To może wymyślmy. Hopsa, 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 hopsa. Lenka, czemu ty skaczesz? Bo tak mi się najlepiej myśli. Już wieczór. Ej, chyba się robi wieczór, chyba oni zaraz będą mieli występ. To może już się przebierzmy, Natalka? Okej, Lenka. Ale ładny. Co ty gadasz? Nic, nic. Chyba się w nim zakochałam. Przed państwem wasza Sabina i Sebek. Uwaga, zaczynamy.
Trochę mi się to nie podoba. Mi też, my będziemy mieli lepsze. Uwaga, teraz jeszcze jeden występ. Na pewno wam tak świetnie nie wyjdzie jak nam. Mów za siebie. A teraz trzy dziewczyny, których nie znam imion. Nazywamy się Lenka, Natalka i... No, jakaś. Zapomniałam. Okej. Przedstawiam Lenkę i Natalkę. I jakąś inną dziewczynę. Ej! No dobra, już mniejsza z tym. Okej, Lenka. Zaczynamy! No, no, no. No nie, mają na razie lepsze od nas. Dawaj, chodź, rzucimy w nich śnieżką. No okej. Chodźmy tak za trybunami. I teraz. Mm. Mm. Ała! Dostałam w nogę! O nie. Chodź, Lenka. Wy też chodźcie. Koniec tych występów. Przebierz się. I pojedziemy do domu. Albo do szpitala. Pierw do szpitala. Widziałem, że coś się stało, więc też przyjechałem. Okej. Gdzie jest no? Gdzie jest ona? Już jestem. Usiądź się, ja pójdę. Ja też mogę? Nie, ty się usiądź tam. Ej, ja chciałam na wózek. I ja was popilnuję. Ej, czemu siadasz na mnie? To ich popilnuj. Dzień dobry. A co ja jestem tutaj? Nie wiem kim. Okej. Gdzie tu jest jakiś doktor? No nie ma?
O, mam. Dzień dobry, bo moja siostra chyba złamała nogę. A pani czemu jest w kurtce i w łyżwach i w czapce? No, bo jeździliśmy sobie na tym. Okej. To jest ona? Tak, to ona. Jezu, jaki on jest ładny. Coś mówiłaś? Nie, nie. Zabiorę ją na oddział. Dobrze. Pierw cię tutaj zbadamy. Trochę cię zbadamy, a potem pójdziesz jeszcze na badania. Okej. Proszę pójść na miarę. Nie na łóżko, na miarę. Nóżka mnie boli. Wiem. Okej. Usiądź sobie. Weź sobie to. I idziemy. Już jej uszykowałam kulę. Jutro jedziemy na badania, ale jest pewność, że ma złamaną nogę. Okej, ale wszystko będzie z nią w porządku? Tak. Możecie jechać spokojnie do domu. Ja się nią zajmę. Dobrze. Chodź, Lenko, musimy jechać na badania. Nie, jeszcze chwilę sobie pośpię. No dobrze, z rana pojedziemy. Już ranek, Lenko. Okej. Musisz zjeść tabletkę. Ble. Połóż się. Może usiąść i jedziemy. Boli mnie jeszcze. No wiem i będzie cię boleć.